Mówisz i masz, byczku. Jakieś dowody tu mam podłożyć na Kaczyńskiego podobno.
Ci nic podkładać nie trzeba.
No. O, tu jest git. No to cyk. Teraz se screena jeszcze zrobię do tego. Cyk. O, tego. Screen robiony.
Mhm.
Teraz cyk. Chowam się z powrotem do, do budynku. Se zapisuję tego screena, cyk. Fortnite, dowody, cyk. Nie mogę grać już dalej. Coś mi laguje. O, dobra, gituwa. Pokaż, co masz w środku. Ach, najgorsza ryba, jaka istnieje.
Pokaż kotku, co masz w środku?
A jest miałśniak? Jest pewnie, nie?
Mhm.
Weź zlecenie od niego.
Czekaj, bo zaraz jeszcze strzela, to i będzie.
Czy ty masz małą potę jakąś?
No, to jakąś tam mam.
Podziel się potionem. Wiesz co? czterdzieści. Nie potrzebuję jednak.
To ja mogę zestakować, bo mam jeszcze trzy. Masz emkę?
Mam M K, S M G i pompę, my friend. I aptekę. A tu masz jeszcze kokosa, jakbyś chciał zjeść.
Ja tutaj mam swoje racje żywnościowe.
<laughs> Ta jest jakaś oskamowana skrzynka, ty.
Czemu?
Bo yy, nie można wyjąć z niej. Okej. Nie można z niej wyjąć normalnie tego.
Nie? Czego?
Itemów.
Jak nie można wyciągnąć?
No nie można, bo jest pusta jakby, nie? Mówię o tej. O skrzyneczce. O, M K niebieska wyłowiona pokczą. Hmm, punktu zerowego. Ta daje dasha w sumie, to mogę sobie zużyć ją.
A nie zjadłem jej w końcu, spoko. Ty nie uciekaj, bo ciebie to biorę do E Q w ogóle. Git. Mówię o tym. Tu jest zamrażalka i nie można jej otworzyć, nie?
Mm. Czekaj, ja spróbuję.
Duża pota i niebieska M K na tej pocie. Nie, nie da się jej otworzyć, tam nic nie ma. Ona jest zbugowana.
Czy ja sobie ulepszyłem te fanty w tym.
E, mała pota.
No rzeczywiście.
No. A masz slota?
Ulepszyłem sobie fanty u tego, a co chcesz?
E, żebyś wziął harpun na chwilę. Jakbyśmy jakieś znaleźli jeszcze do łowienia.
No tak nie bardzo, mam poty.
A rzuć te poty tutaj.
Które?
I weź harpun. Rzuć te poty tutaj i weź harpun, bo tu już są następne łowiska do, robię, do łowienia. Kurwa, Michael Jordan, ty.
Gdzie ten harpun?
Na górze. <laughs> Tam przy skrzynce był gdzieś, albo na parterze. Tu chyba leży, tak mi się wydaje, w tym miejscu, a jak nie, to na parterze.
O, mam, dobra. A co ci z tego harpuna?
Łowić nim będę.
Jaki ty...
Moją starą, kurwa, w jeziorze. Tego harpun potrzebny. Wyrzuć.
Mm, nie.
No kurna, no to wyłów, no.
<laughs> Masz. A czemu harpunem akurat?
Bo nie mam wędki.
<laughs> Tam masz przecież wędki.
Wydupione tam. Już wyłowiłem trzy płaszczaki. Ty dawaj, bo ten. Bo to jest chyba... To jest to? Ta, punkt... A nie, to jest punkt zerowego. To chuj. To lecę dashem. <laughs>
Kidam.
Myślałem, że to jest ten.
No wiem, słuchaj, szczelina ryba.
Szczelinowy ryba, no. Ale przynajmniej mam trzy płaszczaki i jedną potę, tą co daje czterdzieści, jedną rybę, nie? Więc git.
Mhm.
Gość już gdzieś z prawej naszej strony, ta.
Z prawej.
A, odbił się od e, odbijacza, powinien być przed nami teraz już najprawdopodobniej. Bo tu się najprawdopodobniej wybili.
Mhm.
Cześć Patryk, siemano. Witam, witam. Co tam słychać? I w ogóle w sumie Błażej co tam słychać, bo żeś się nie pochwalił.
To oni się cofnęli gdzieś w prawo poszli.
Nie, możliwe, że się jeszcze nie wzięło i nie zaktualizowało. A nie, biegnie dopiero gość przez ten.
Ostro snajpę mi ten wyrzuciło gdzieś.
dwadzieścia dwa za kamieniem. Mniej.
Przeszedł chyba w lewo.
Kolejne dwadzieścia dwa. Nie no, tam jest gościu. Spierdalaj bocie.
O, z lewej.
Nie wiem, co on kurwa robi, ten typo tam leży.
Leży?
No dobity, no leży.
Hmm.
I mówię, że z lewej, tak, gdzieś.
No gdzieś tu. Coś tu, coś takiego. Nawet słyszysz.
Ale to nie do nas.
Do nas wcześniej strzelali.
Oni się biją, nie? Tak? A. To nie zmienia faktu, że i tak muszą ruszyć.
Na hitas? Na hitapad czy dobiłeś?
Dobijałem. E, dobra, jebać tych gości. A cały Twitch zajebany Cyberpunkiem, a nie chcę oglądać, bo spoilery I T P spoko u mnie. No, dlatego ja nie gram w Cyberpunka. Raz, że na kompie mam kurwa dwadzieścia F P S-ów na ultra, jak ustawiłem wszystko. A dwa, że nie lubię tego na streamie przechodzić. A trzy, no jest to nieopłacalne przechodzenie tej gry na streamie. W moim wypadku, ponieważ i tak by ludzie wybrali kogoś z górnej listy, nie? Zanim by do mnie dojechało, to by musieli się przebić przez trzysta streamów pewnie. Snajpa jest na dole. W sumie browce wezmę, bo dają więcej.
Chcesz dużego kewa?
Nie, nie mam slota.
Tego zostawiam.
Mam trz-, trzy płaszczaki i dwa browce mam.
No mam sześć małych.
Tu, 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 tu. Błażej, dawaj na tego Discorda, no bo mówiłeś, że ten, się pytałeś, czy, czy gramy i w końcu cię nie ma na Discordzie. Idę na ten, bo tu są, tu jest ten wzięcie wyzwanka. Na szybkości kliknę, cyk, yellow. O, za nami, no to pokczamp. Spierdalamy wodą. O, git, już napierdala we mnie.
Hmm. Czekaj, mnie nie widział.
Możemy się z nimi bić jak chcesz.
No dobra, już widział.
No, nie widział cię. To co robimy? Bo zaraz zginiesz, coś czuję.
Co zginiesz, co? No dobra, no. Może i tak. Gdzie on jest? Hm.
Teraz to już kurwa w dupie, nie? To był bot. Masz beczki, weź sobie zużyj.
Co bot, co?
To był bot. On miał auto-aima.
Dupił ze, do mnie.
No ale to był bot. Na auto-aimie.
Masz tu najdę.
Kurde, no nie mam jak wziąć, mam trzy płaszczaki i dwa splesze, nie? O, se odwiedzisz ten Brzeszczot teraz. Akurat będziemy płynęli obok.
Tylko nie wiem, czy nie potrzebujesz mieć stroju Melde- Mandaloriana założonego.
Nie wiem.
No to sobie podejdź tutaj i zobacz.
Już.
To? No to
Ściąg znacznik.
Tu, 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 tu. Z tych, co obserwuję, to tylko ty grasz w inną grę. No widzisz. Właśnie o tym mówię, nie? Że wszyscy grają teraz w Cyberpunka, a nie ma co grać w tego Cyberpunka, jak się nie ma na przykład trzystu widzów normalnie na streamie, bo i tak nie przyjdzie oglądać tej gry. Bo pójdą oglądać u kogoś większego, nie? Snajpa w ciebie?
Nie, chyba.
Dobra, pierdolę, ja płynę dalej, kurde, bo to jest żart jakiś. It's a prank, bro. Ale mnie to denerwuje, jak mi ktoś zaczyna napierdalać w moje drzewo, bo wtedy mniej maców dostaję. Raz, że on zaczyna napierdzielać, a dwa, że ja w, potem mam mniej do uderzenia w te punkty dodatkowe.
<laughs> U. Chcesz?
No kurde, jasne. Mam gówno zielone z tym, z tłumikiem. Dzięki.
Czy?
Aha.
No, e. No.
Zaraz heada wyrwiesz.
No pewnie tak.
Dawaj na prawo, może na górkę jakoś coś. O kurde, tamte...
Tu?
Nie, nie, na prawo. Tam to nie ma co iść, tam zaraz pół serwera będzie w tamtej okolicy.
Mhm.
Trzeba teraz taktycznie zagrać.
I na T.
Jak mnie dupa boli, jak ktoś mówi, że opłacili tego aktora z Wicka, a o Matrixie to już nikt nie pamięta, nie? Kurde.
Ty, no ale łyk z niego dobry.
Ostatnio sobie oglądałem chyba dwójkę.
Nawet jednej, nawet jednej części nie oglądałem, tak szczerze mówiąc.
Co ty gadasz?
Stary, od, nie wiem, od trzech, nie wiem, od pięciu lat może nawet nie mam czasu w ogóle, żeby filmy oglądać. To, co oglądam, to kurna jak nie YouTube'a. E, jak nie YouTube'a oglądam, to kurde ten, to oglądam sobie ten serial taki na I P L jest z T V P cztery, znaczy z T V cztery, ten Policjantki i Policjanci i Sprawiedliwi Wydział Kryminalny. To są dwa seriale, na które mam czas, żeby sobie obejrzeć coś tak, żeby zasnąć przy tym.
Ja to teraz oglądam Ślepnąc od świateł.
A ja nie mam Netflixa nawet wykupionego, kurwa.
Polski serial. To na H B O jest.
Pięć dych, kurwa. No to albo H B O. Jeszcze, kurwa. Będę płacił.
Ja tam tylko podłączyłem się odnawia.
No ale kurwa, no pięć dych kosztuje, co ja będę pięć dych oglądał, płacił, jak ja czasem nawet ten nie obejrzę przez cały ten.
No ja właśnie oglądam.
Snajpę ci wyłowiłem.
Nie mam.
A złotą masz?
Nie.
Ja mam, a złotą masz? Nie.
<laughs>
A to już masz.
Gdzie lecim?
Kurwa, ja bym wszedł na ten, ten.
Na co? No, mówiłem. Tylko czekaj, bo ja maców nie mam. Mam siedemset, pięćset i dwieście.
No ja mam tysiaka. Idę na tą, na tyrolkę.
No, lazłeś ze mną i nagle w drugą stronę idzie.
Bo tu mo- No bo pomyślałem, że nie ma co się budować, tylko można wjechać normalnie tego. Po co mam się...
Można?
No a jak? Tu jest wejście przecież.
A rzeczywiście. Ty jak tu płytko jest, ty pływać się nie da.
No.
Oznaczyli ten zrzut.
No bo go zrzucają. Tam jest typo.
Weź znacznik ściągnij. Gdzie?
Na czerwonym. A, już zniknął. No to tam.
Jest, widzę.
A jeszcze zbuduję obok jelo.
Ten co zrobił.
Dobrze, że mi nie rozjebałeś tego, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Taktycznie tutaj trzeba napierdalać typów.
Znacznik ściągnij.
Gościu dwadzieścia dwa dostał.
Skąd?
Powalony był. Z burzy wychodził.
Aha.
Pa, jaki Paweł Jumper, ty impulsem się odbił, aż tu wylądował, kurwa, stamtąd.
<laughs>
No może trochę bliżej. <laughs> Ej, zostało pięć osób i to są cztery teamy, czaisz to? Jesteśmy jedyną dwójką. <laughs>
Pod mostem typ jest.
Dobra, szkoda, że najdów nie mam.
Tam się odbił.
dwadzieścia dwa na biało dostał. Dałeś mu coś?
Na biało jest, no. Z P M A te. Przy, przez przypadek P M A wcisnąłem i ten dałem mu dziewięć.
Tamten nic nie dostał. Cztery ekipy, nie, trzy ekipy.
A gdzie jest ten spod nas?
Nie wiem. On nas nie zrzuci do tego, się nie da rozjebać.
No nie.
dwadzieścia dwa.
No, serio?
On ma też snajpę, to uważaj.
Który?
Tam jeden z tych dwóch. Zabił go. Jest trzech typów. Nie, dwóch typów. No to jeden jest pod nami, drugi jest w strefie. Wybiegać zaraz będzie.
Tu jest. A ten skąd mi dał?
Spod mostu z kibelka.
Skąd? Aha. No to dlatego pytałem, gdzie on jest.
Leży.
Leży?
Ta, dostał hita od tamtego. Dostaliśmy na jednego.
No tamtego, tak?
Na tego, co tam biega. dwadzieścia dwa mniej. Za tym jest.
Za słupem widzę.
Za słupem. I on ma w sumie strefę, więc ja proponuję zrobić coś takiego, czyli pyk, pyk, pyk. Jesteś?
No nie. Co ty robisz?
No to no, wstawaj tu.
No staję. Oho. I z dwóch stron.
Nic nie dostał. Bez kewa. czterdzieści dziewięć na biało.
Nice.
Naura! No i kurna, taktycznie to zawsze się wygra, nie? Dziękuję, dobranoc. Twarz gry? No tak, no Keanu Reeves jest twarzą gry teraz, prawda. To prawda. Nice try, no chyba dla gościa, my wygraliśmy. <laughs>